Proszę o, o opinię komisji, które pracowały nad tym projektem uchwały.
Komisja Finansów no na pewno też nie z satysfakcją z powodu likwidacji tej szkoły podeszła do tematu. Wiadomo, wymusiła to sytuacja ekonomiczna, no nie będziemy tego powtarzać, bo żeśmy powtarzali już przed ustaleniem pierwszej uchwały w lutym dwa tysiące jedenastego roku i tylko to zostało, tym podyktowane zostało to, że Komisja Finansów w stosunku głosów chyba pięć do dwóch zagłosowała za projektem uchwały.
Dziękuję bardzo.
Komisja Promocji Kultury pozytywnie zaopiniowała projekt uchwały.
Proszę bardzo.
Komisja Oświaty pozytywnie zaopiniowała projekt uchwały.
Proszę.
Komisja Rozwoju Miasta i Wsi przyjęła do wiadomości ten projekt uchwały na skutek zbyt niektórych informacji mało mieliśmy na tej komisji i tylko przyjęliśmy do wiadomości, nie przeprowadzaliśmy głosowania.
Dziękuję bardzo. Otwieram dyskusję. Bardzo proszę.
Wiele mówiono tu na tej sali na temat likwidacji szkoły w Kamieńczyku. No i musiało dobrnąć to do końca. Co prawda mieszkańcy na pewno są niezadowoleni, jeżeli by została zlikwidowana ta szkoła. Oni ją budowali. Ja tak tylko pokrótce, w dwóch, trzech zdaniach. Ja też jestem za tym, żeby ona została. Jest tu apel do Wysokiej Rady o pozostawienie tej szkoły, żeby ona jeszcze podziałała może rok, może dwa. I taką mam nadzieję. Dziękuję.
Czy ktoś jeszcze chce zabrać głos? Nie widzę. Dziękuję bardzo. Zamykam dyskusję. Przystępujemy do głosowania. O czytaniu projektu, tak, bardzo przepraszam. Odczytujemy projekt.
Uchwała numer dziewięć łamane przez pięćdziesiąt cztery łamane przez jedenaście Rady Miejskiej w Wyszkowie z dnia dwudziestego szóstego maja dwa tysiące jedenastego roku w sprawie likwidacji szkoły podstawowej w Kamieńczyku. Na podstawie artykułu pięćdziesiąt dziewięć ustęp jeden, dwa i trzy w związku z artykułem pięć c podpunkt jeden ustawy z dnia siódmego września dziewięćdziesiątego pierwszego roku o systemie oświaty, tekst jednolity Dziennik Ustaw z dwa tysiące czwartego roku numer dwieście pięćdziesiąt sześć, pozycja dwa tysiące pięćset siedemdziesiąt dwa, z późniejszymi zmianami, artykuł osiemnaście ustęp dwa podpunkt dziewiąty litery H ustawy Z dnia ósmego marca dziewięćdziesiątego roku o samorządzie gminnym, tekst jednolity Dziennik Ustaw z dwa tysiące pierwszego roku numer sto czterdzieści dwa pozycja tysiąc pięćset dziewięćdziesiąt jeden z późniejszymi zmianami oraz artykuł dwanaście ustęp jeden podpunkt dwa ustęp trzy i cztery ustawy z dnia dwudziestego siódmego sierpnia dwa tysiące dziewiątego roku o finansach publicznych, Dziennik Ustaw z dwa tysiące dziewiątego roku numer sto pięćdziesiąt siedem pozycja tysiąc dwieście czterdzieści z późniejszymi zmianami. Po zasięgnięciu opinii Mazowieckiego Kuratora Oświaty Rada Miejska w Wyszkowie uchwala co następuje. Paragraf jeden. Likwiduje się z dniem trzydziestego pierwszego sierpnia dwa tysiące jedenastego roku Szkołę Podstawową w Kamieńczyku, jednostkę budżetową gminy Wyszków. Paragraf dwa. Uczniowie zlikwidowanej szkoły oraz e, wraz z rocznym, z rocznym obowiązkowym przygotowaniem przedszkolnym będą kontynuować naukę w Szkole Podstawowej numer imieniem Jana, e, numer trzy imienia Jana Hempla w Wyszkowie, zgodnie z jej obwodem ustalonym odrębną uchwałą. Paragraf trzy. Doku-, dokumentację zlikwidowanej szkoły przejmuje burmistrz Wyszkowa z wyjątkiem dokumentacji przebiegu nauczania, którą należy przekazać mazowieckiemu kuratowi, kuratorowi oświaty. Paragraf cztery. Należności i zobowiązania likwidowanej szkoły przejmuje gmina Wyszków. Paragraf pięć, yy, podpunkt jeden. Mienie nieruchome, na które składają się budynki likwidowanej szkoły i działka, pozostają własnością gminy Wyszków. Podpunkt dwa. Mienie ruchome znajdujące się w zlikwidowanej szkole zostanie rozdysponowane zgodnie z zarządzeniem burmistrza Wyszkowa. Paragraf siedem. Wykonanie uchwały powierza się burmistrzowi Wyszkowa. Paragraf sześć. Uchwa-, to jest przeskoczone jeszcze. Paragraf sześć. Wykonanie uchwały powierza się burmistrzowi Wyszkowa. Paragraf siedem. Uchwała wchodzi w życie z dniem podjęcia i podlega ogłoszeniu w Dzienniku Urzędowym Województwa Mazowieckiego.
Dziękuję bardzo. Tutaj sołtys. Bardzo proszę.
Panie burmistrzu, tutaj co do paragrafu dwa tej uchwały chodzi o gdzie dzieci, jeżeli będzie ewentualnie likwidacja szkoły, gdzie będą chodziły. I tutaj myślę, że do pana też dotarło pismo rodziców dzieci uczęszczających do naszej szkoły, żeby, że rodzice wyrażają zgodę, ale na uczenie dzieci się w szkole w, nie w Rybienku właśnie, tylko w Wyszkowie na Polonezie, tak.
Numer pięć. Na Polonezie.
I tutaj myślę, że pismo, bo ja dostałem do informacji, myślę, że do pana burmistrza tak samo dotarło i to jest duża prośba rodziców, żeby Rada i pan burmistrz przychylił się do takiej decyzji, ewentualnie jeżeli dzisiaj będzie podjęta decyzja o likwidacji. I tu jest duża prośba rodziców dzieci, które chcą uczęszczać. Naprawdę Wyszków jest dla nas, szczególnie dla dzieci, bo to nie mówimy o nas, ale jest Wygodniejszy, lepszy kontakt dojazdu i autobusem, i samochodem. Naprawdę jest to dużo wygodniejsze dla rodziców i dzieci. Także proszę, panie burmistrzu, mieć to na uwadze.
Bardzo proszę.
Szanowni Państwo, Szanowne Panie, więc rzeczywiście pismo wpłynęło. Dzisiaj Państwo otrzymacie odpowiedź, która mówi mniej więcej o tym, że na obecnym etapie taka decyzja nie jest możliwa. A to dlatego, że oba projekty uchwały, czyli projekt o zamiarze likwidacji i obecnie projekt o likwidacji szkoły, zawierały w sobie uzasadnienie, które zawierało również kwestię dowożenia dzieci do szkół. Co więcej, kuratorium zwróciło się o dokładne wyjaśnienie tej kwestii, łącznie z rozpisaniem na poszczególne przystanki na czas. Więc jeżeli chodzi o ten etap postępowania, to, to, to takiej zgody wyrazić nie możemy, natomiast będziemy się starać rozstrzygnąć to pozytywnie po podjęciu tych decyzji.
To znaczy kiedy?
To znaczy, że to pytanie jest zadane trochę przedwcześnie, myślę.
Do września, tak? Czy to... Nie, no myślę, że po konsultacjach z rodzicami pan burmistrz miał wiedzę taką.
Ale może po głosowaniu ma, po głosowaniu.
Oczywiście ja, ja, ja zrobimy w ten sposób. Ja się oczywiście spotkam również z rodzicami, zorganizujemy spotkanie na ten temat, ale tu nie zamykamy żadnej drogi. Będziemy starać się rozstrzygnąć to pozytywnie.
Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Przystępujemy do głosowania nad projektem uchwały w sprawie likwidacji szkoły podstawowej w Kamieńczyku. Kto z pań i panów radnych jest za przyjęciem uchwały? Proszę o podniesienie ręki.
trzynaście.
trzynaście za. Kto się wstrzymał? Kto jest przeciw, przepraszam. Jedna osoba przeciw. Kto się wstrzymał? Sześć osób się wstrzymało.